Zdecydowanie najzabawniejsza próba oszustwa, jaką dzisiaj zobaczysz. Więc w tym momencie czarny wykonuje posunięcie i w ogóle <laughs> pyta się przeciwnika, to jest mat? Co, co się wydarzyło? Zostało w tym momencie zagrane posunięcie hetman H dwa, także bardzo logiczne. Hetman jest broniony skoczkiem, król absolutnie nie ma gdzie tutaj uciekać, nie da się zasłonić, nie da się zbić tego hetmana, no nic się po prostu nie da zrobić. Ewidentnie partia w tym momencie się kończy matem. No ale białemu się nie uśmiecha zbytnio przegrywanie, więc co się wydarzyło dalej?
Mate? Mm-mm. Nope, it's not check. It's not checkmate.
<laughs> E, Więc zawodnik grający biały, czarny się zapytał, to jest mat? A ten biały, mm, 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 to nie jest mat, nie jest mat. No i czarny oczywiście się pyta, no ale jak to, jak to, jak to nie ma mata? Mm, oczywiście jeszcze raz zerknijmy na tę pozycję. No, sto pięćdziesiąt procent to jest po prostu mat. No nic się nie da zrobić, także wszystko legalnie zostało przeprowadzone. No trochę można by się przyczepić, że czarny w euforii zapomniał nacisnąć zegar, więc ruch nie jest skończony, ale mat stoi, więc, więc jest koniec pieśni, krótko mówiąc. No ale patrzcie, co się dzieje dalej. W ogóle fajnie tutaj interakcja przebiega.
How? I accidentally did this move. I accidentally did that. With your hand?
<laughs> Dobra, więc tutaj ten gostek grający białymi stwierdza, ja niechcący, ja niechcący zagrałem wieża E jeden, to, to tak poleciała ta wieża. No a ten czarny mówi, ale jak niechcący? Swoją ręką niechcący zrobiłeś ten ruch? No i faktycznie, jakby się przyjrzeć do tej wyjściowej pozycji, gdyby biały się rozejrzał, gdyby nie zagrał tego wieża E jeden, no to znalazłby może hetman bije G cztery z szachem w ogóle, więc faktycznie przed tą groźbą mata dosyć łatwo można się było obronić. No ale oczywiście na poziomie początkujących tego typu wpadki się zdarzają, nie ma co się przejmować. To, co jest ważne, zauważcie fajnie, że dzieciaki między sobą ten konflikt rozwiązują. Ja trochę byłem co do tego sceptyczny, ponieważ jakoś parę lat temu organizatorzy turniejów zaczęli wprowadzać, szczególnie na Mistrzostwach Polski Juniorów i tak dalej, takie podejście, że Rodzice mają absolutny zakaz wstępu na salę gry. I tak trochę byłem sceptycznie co do tego nastawiony, ale ze względu na to, że w Polsce szachownic transmisyjnych mamy mnóstwo, więc rodzice mogą te partie oglądać przez internet, no to wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ notorycznie się zdarzało, że na przykład w takich sytuacjach, no to już rodzic wkraczał i tam mm, próbował ustawić przeciwnika, swojego syna i tak dalej. No i to rodziło dużo naprawdę ostrych, uwierzcie mi, naprawdę ostrych konfliktów, więc to jest fajne, żeby zawodnicy się nauczyli samodzielnie rozwiązywać swoje problemy. I to jest, wydaje mi się, jeden z aspektów szachów bardzo ważny, tak przyszłościowo, bo wiecie, no mało kto zostanie arcymistrzem, ale te umiejętności zdobyte w trakcie przygody z szachami w życiu się przydają, więc umiejętność poradzenia sobie z kanciarzem, który chce wcisnąć jakiś kit, to jest bardzo ważną umiejętnością. Także zobaczcie, jak tutaj czarny się z delikwentem rozprawia dalej.
Because first of all, just go bye bye. But then you.
<laughs> I teraz, i teraz zabawne, że jeszcze zawodnicy z szachownicy obok się tutaj włączyli do dyskusji, ponieważ tutaj biały próbuje wcisnąć kit, że może zbić tego skoczka, no co jest oczywistą nieprawdą, no bo ten król jest atakowany, więc no po prostu wiadomo, że to jest absolutnie, ale to absolutnie nielegalne, więc tutaj nawet zawodnik obok <laughs> zauważył, co zaszło.
Yeah, your king is in danger.
<laughs> No więc czarny tutaj potwierdził, że nie, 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 nie możesz tak zrobić, bo twój król jest zagrożony, co oczywiście jest, jest jak najbardziej prawdą.
How about we just regain this? This is
<laughs> No i teraz dobra, jeżeli tutaj wciśnięcie kitu, że mata nie ma, nie zadziałało, no to spróbujmy w takim razie pod innym kątem uderzyć. I jeżeli ja dobrze rozumiem, no to regain, czyli mu chodziło, że cofnijmy, nie wiem, że zagrajmy jeszcze raz, czy co, ale w ogóle <laughs> zaczął tutaj figury ustawiać na początkowe pozycje, więc rozumiem, że właśnie chciał po prostu jeszcze raz partię zagrać. No więc czarny oczywiście zaczął protestować, bardzo dobrze, trzeba walczyć o swoje, także super.
How about we just Just cop?
One of the judges.
No i tutaj prawidłowa reakcja. Pamiętajcie o tym, zawsze, kiedy macie jakikolwiek problem w partii szachowej na żywo, jakaś reguła jest dla was niejasna, coś, jakieś macie wątpliwości, zawsze można się spytać sędziego, jaka jest prawidłowa interpretacja przepisów i tak dalej. Więc bardzo dobra reakcja. Jeżeli jest jakiś problem natury technicznej, to zawsze można wezwać sędziego, spytać się i sędzia oczywiście zawsze pomoże. No i tutaj oczywiście sędzia został wezwany, no i dostał istotne pytanie, czy to jest mat, czy nie jest mat. No i zobaczmy, czy jest mat, czy nie.
Is this a checkmate? Is this a checkmate? Wait, wait, um, sir, actually, um, I might have missed my turn.
<laughs> I teraz, kurde, jeszcze kolejna próba, jeszcze kolejna próba. No bo oczywiście sędzia no, potwierdzi, potwierdził, że, że jest mat, no bo to jest oczywiste dla każdego, kto sędziuje turnieje szachowe. No to ten jeszcze próbował na koniec wcisnąć kit, że gdzieś tam swoją kolejkę ominął, że nie wykonał jakiegoś posunięcia. Także no, tonący brzytwy się chwyta. Już trze- trzecia próba, trzecia próba jakiegoś ominięcia tej porażki, która no po prostu nastąpiła tak de facto już.
Uh, what I see is a checkmate here.
<laughs> No i sędzia tutaj <laughs> nie, nie, nie wdaje się w ogóle w dyskusję, czy faktycznie ominął kolejkę, czy nie ominął kolejki. No i po prostu stwierdza, jest mat, koniec partii. No i faktycznie mat kończy partię, więc sędzia zobaczył, że jest mat, no to e, sprawa załatwiona. E, no i teraz zawodnicy zaczęli ustawiać figury.
Good game.
<laughs> No i tutaj biały y, good game y, stwierdza. Zero reakcji. Dla pewności jeszcze raz. Okej. <laughs> Okay. No nie był, nie był czarny tak przekonany, że faktycznie biały ma na myśli to, co mówi, że dobra partia, no ale nastąpiło tutaj, rozumiem, pojednanie, ręce na koniec partii zostały uściśnięte, no i tym sposobem ta historia się zakończyła. Także cóż, oczywiście bardzo nieładne zachowanie ze strony białego, więc mam nadzieję, że rodzic czy tam trener przetłumaczy mu, że w taki sposób zachowywać się nie należy, ale też brawa dla tego, co grał czarnymi, bo no tutaj widać, że no nie jest to jakiś super doświadczony zawodnik i tak dalej, ale sam sobie z daną sytuacją poradził z takim no, nieładnie zachowującym się oponentem, także naprawdę super. I tak na koniec chciałbym właśnie o tym wspomnieć, że według mnie właśnie jednym z, takim, z takich dużych plusów szachów jest to, że wyrabiasz sobie umiejętność postawienia się przed kimś dorosłym. Zauważcie, że to nie jest wcale taka oczywista umiejętność. Większość dzieci, no jednak spędzając, nie wiem, w szkole dziewięćdziesiąt procent czasu z zawodnikami o tym samym wieku, no i tam dorosły, no to dyryguje nimi, no to dzieci nie mają, przynajmniej większość, nie ma gdzie sobie wyrobić tej odwagi, żeby się postawić dorosłemu, nie? No tutaj akurat oponentem było też dziecko, no ale wiadomo, na turniejach otwartych, no to dzieci grają z dorosłymi, dorośli często próbują w jakiś nieładny sposób, tam szczególnie jak przegrywają, coś tam uszczk-, uszczknąć, więc też dziecko może sobie wyrobić taką odwagę, żeby umieć się postawić, co oczywiście w życiu procentuje.